Nie przewijaj ani sekundy. To nie jest słodka gadka, to twoja codzienna dawka brutalnej prawdy. Przestań się opierdalać, przestań wymyślać wymówki. Każdego dnia musisz przypominać sobie, że tylko ty decydujesz o swoim losie. Te afirmacje to kop w dupę, żebyś pamiętał codziennie: dyscyplina, działanie, wyniki. Nie raz, nie dwa, codziennie. Słuchaj do końca, bo od tego momentu twoja przewaga zaczyna się tu i teraz. Codziennie muszę zrobić coś, czego się obawiam. I nie chodzi tu jedynie o rozszerzanie strefy komfortu. Chodzi głównie o to, żebym dowiedział się, że mogę na siebie liczyć. Oraz żebym wiedział, że ktoś mnie z moich postanowień rozliczy i tym rozliczającym będę ja, a tym samym, że nie mam drogi ucieczki. Powiem to jeszcze raz. Codziennie muszę zrobić coś, czego się obawiam. I nie chodzi tu jedynie o rozszerzanie strefy komfortu. Chodzi głównie o to, żebym dowiedział się, że mogę na siebie liczyć. Oraz żebym wiedział, że ktoś mnie z moich postanowień rozliczy i tym rozliczającym będę ja, a tym samym, że nie mam drogi ucieczki. Całość sprowadza mnie do tego. Mam mieć wysokie oczekiwania, wysokie standardy i wysokie wymagania. Całość sprowadza mnie do tego. Mam mieć wysokie oczekiwania, wysokie standardy i wysokie wymagania. Mam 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 wysokie oczekiwania, wysokie standardy i wysokie wymagania. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników.
Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. To, co teraz usłyszysz, zmieni twój sposób myślenia. Nie możesz sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie możesz sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie możesz sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Jednak elementem najważniejszym jest to, by nigdy, ale to nigdy przenigdy nie budować własnego poczucia wartości w oparciu o ocenę innych ludzi. Oceniasz i wartościujesz siebie sam. To ty masz wiedzieć, kim jesteś i to ty masz wiedzieć, czym dla ciebie jest sukces, tak w życiu, jak i w biznesie. I nikt, absolutnie nikt, nawet członkowie twojej rodziny oraz najbliżsi przyjaciele nie mają prawa twojej wewnętrznej oceny podważyć. Twoja wartość jest twoją decyzją i nie możesz tej władzy oddać w ręce innych ludzi. Nigdy, ale to nigdy przenigdy nie buduję własnego poczucia wartości w oparciu o ocenę innych ludzi. Oceniam i wartościuję siebie sam. To ja mam wiedzieć, kim jestem i to ja mam wiedzieć, czym dla mnie jest sukces, tak w życiu, jak i w biznesie. I nikt, absolutnie nikt, nawet członkowie mojej rodziny oraz najbliżsi przyjaciele nie mają prawa mojej wewnętrznej oceny podważyć. Moja wartość jest moją decyzją i nie mogę tej władzy oddać w ręce innych ludzi. Nikt, absolutnie nikt, nawet członkowie mojej rodziny oraz najbliżsi przyjaciele nie mają prawa mojej wewnętrznej oceny podważyć. Moja wartość jest moją decyzją i nie mogę tej władzy oddać w ręce innych ludzi. Moja wartość jest moją decyzją i nie mogę tej władzy oddać w ręce innych ludzi. Moja wartość jest moją decyzją i nie mogę tej władzy oddać w ręce innych ludzi. Zawsze powtarzam, spodziewaj się najlepszego, ale przygotuj się na najgorsze i jeszcze ważniejsze. Daj sobie swobodę popełniania błędów. Spodziewam się najlepszego, ale przygotowuję się na najgorsze. Daję sobie swobodę na popełnianie błędów. Spodziewam się najlepszego, ale przygotowuję się na najgorsze. Daję sobie swobodę na popełnianie błędów. Spodziewam się najlepszego, ale przygotowuję się na najgorsze. Daję sobie swobodę na popełnianie błędów.
Spodziewam się najlepszego, ale przygotowuję się na najgorsze. Daję sobie swobodę na popełnianie błędów. Popełnianie błędów jest ok. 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 Czuję się dobrze i wygodnie z byciem traktowanym jak celebryta. Na dobrą sprawę, muszę zacząć tego od siebie wymagać, czyli traktować samego siebie, jakbym już był celebrytą. Czuję się dobrze i wygodnie z byciem traktowanym jak celebryta. Na dobrą sprawę, muszę zacząć tego od siebie wymagać, czyli traktować samego siebie, jakbym już był celebrytą. Czuję się dobrze i wygodnie z byciem traktowanym jak celebryta. Na dobrą sprawę, muszę zacząć tego od siebie wymagać, czyli traktować samego siebie, jakbym już był celebrytą.